Cześć, z tej strony Foodies w podróży, czyli Zosia.
I Kuba.
Witamy Was na być może ostatnim, chociaż nigdy nie mów nigdy, jarmarku świątecznym w tym roku. Jesteśmy w stolicy Małopolski, w dawnej stolicy Polski, w Krakowie.
Na rynku głównym, na jednym z najbardziej słynnych i chyba największych jarmarków świątecznych w Polsce. Za nami widać już piękną, naturalną, ogromną choinkę, która wita nas na tym rynku już z daleka.
No i też muszę powiedzieć, że Kraków to w ogóle dawna stolica Polski, ale też yy, chyba stolica świąteczna Polski aktualna, dlatego że już przygotowując się właśnie do tego wyjazdu i czytając, yy, czego możemy się tu spodziewać, widzieliśmy, że tu nie jest jeden jarmark, nie dwa, tylko jarmarków jest kilka, jest, są te różne aktywności, ozdoby yy, rozrzucone po całym mieście właściwie, więc no pewnie yy, będziemy tutaj spacerować sporo, dużo kroków zrobimy, no i będziemy Wam oczywiście to wszystko na bieżąco pokazywać.
Niczym w Bazylei normalnie, czy w Miluzie, tam też było.
No właśnie, nasza, nasza Polska, tak, nasza polska Bazylea, może jeszcze nie Drezno, ale, ale zdecydowanie w takim europejskim stylu.
<laughs> Sprawdzimy. <laughs>
No i to też tu już widzimy i czujemy. No sam rynek w Krakowie jest tak duży i okazały, że faktycznie tutaj tworzy bardzo fajną przestrzeń, Sukiennicę na środku, Bazylika Mariacka, no to wszystko jest piękną scenerią dla świątecznych właśnie doznań, więc idziemy zaraz eksplorować.
Dokładnie.
Najpierw dziobniemy obwarzanki, no te oczywiście chroniona nazwa pochodzenia, słynne obwarzanki krakowskie, nie mogliśmy sobie odpuścić, tak, e, dokładnie tak.
Nie mogliśmy sobie odmówić.
No więc to taki wstęp, ale tu wszędzie wokół rynku takie obwarzanki e, hapsniecie, złapiecie w drogę, więc też można powiedzieć, że to jest taka e, całoroczna w zasadzie e, przyjemność, e, e, taka przekąskowa, tak?
<laughs> Charakterystyczna dla Krakowa właśnie.
No ale oczywiście przy okazji jarmarku też dostaniecie, a może właśnie szczególnie dostaniecie, bo turystów jest tu mnóstwo, więc myślę, że produkcja idzie pełną parą. No a my już nie przedłużamy. Przypomnę Wam tylko, żebyście subskrybowali nasz kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, kliknijcie dzwoneczek, a wtedy nie przegapicie żadnego odcinka na naszej serii.
Bądźcie z nami również na Facebooku, na TikToku, no i na Instagramie, gdzie pojawia się najwięcej relacji z naszych pysznych podróży.
No a teraz co? Chrzamiemy obwarzanki i lecimy w drogę.
Jesteśmy już po pierwszym takim wstępnym rozeznaniu tego jarmarku w Krakowie. Przeszliśmy się, jest naprawdę bardzo duży, zajmuje w zasadzie pół rynku. Jest tych stoisk naprawdę ogrom, można się spacerować i przechadzać bardzo długo, zwłaszcza że jest też bardzo dużo ludzi. No i mam w ręku grzaniec, więc tym razem zaczynamy od picia, nie od jedzenia, bo znaleźliśmy prawdziwy grzaniec na czerwonym winie Tempranillo w cenie dwadzieścia złotych za taki kubeczek. Można też było wziąć większy za trzydzieści, ale tu sobie zostawiamy jeszcze na później miejsce, żeby spróbować tych pyszności tutaj na tym jarmarku. No i to wino to jest właśnie to, czego szukaliśmy od początku, to jest to Czego oczekuję od grzańca? Mm. Jest słodkie, czuć pomarańcze, przyprawy. E, Znaleźliśmy to wino na stoisku centralnie naprzeciwko sceny, więc nie przegapicie na pewno. E, Mają do wyboru różne wina, w tym właśnie coś, co się nazywa poncz, ale to jest właśnie takie świąteczne, czerwone, grzane wino.
No dobra, grzaniec w dłoni, więc czas coś przekąsić. No i na pierwszy głód e, oczywiście e, serek, e, serek zakopiański. Tutaj zakopiański nabiera dodatkowego wymiaru, no bo w końcu w Małopolskiem jesteśmy, e, więc można liczyć w Krakowie, że o ile nie jest to pewnie prawdziwy stuprocentowy oscypek, to że chociaż e, z Zakopanem albo z Podhalem e, coś ma wspólnego. No i tutaj faktycznie znaleźliśmy oscypka takiego z grilla, takiego opalanego węglem, drewnem, e, więc na prawdziwym żywym ogniu przygotowywany. No i tak nam się spodobało to stoisko, że chyba wrócimy potem jeszcze po oscypka, żeby zabrać takiego większego, wiecie, do domu sobie, żeby w domu potem go przyrządzić przed świętami. No ale dość gadania. Oscypek z żurawiną, tutaj dziewięć złotych kosztuje, czyli chyba z tego co pamiętam, tak jak w Warszawie i taniej o złotówkę niż w Łodzi. Akurat w Łodzi te oscypki dość drogie były, no ale zobaczymy jak z jakością. Mm. No dobre. Nie jest taki całkiem rozpłynięty. On jeszcze trzyma mocno tą swoją strukturę, ale jest naprawdę cały mięciutki, nie ma takich surowych ewidentnie fragmentów. No i ta żurawina, ja nie wiem, czy wy to tu widzicie, ale są całe kuleczki po prostu owoców. To jest prawdziwa żurawina, naprawdę smakuje bardzo dobrze. No i wydaje mi się, że dziewięć złotych zdecydowanie warty taki oscypek, szczerze mówiąc. Na pewno zaostrzy nam apetyt, a widzieliśmy, że jest tu mnóstwo stoisk po prostu z gastronomią. Chyba nigdzie nie widzieliśmy jeszcze tylu stoisk z gastronomią, jest wielka, ogromna konkurencja, no i jest po prostu pełno takich zapachów, które mieszają się w powietrzu i zaostrzają nasz apetyt, więc myślę, że ten oscypek to zaledwie wstęp do dzisiejszego naszego gastronomicznego odkrywania jarmarku w Krakowie.
No i dotarliśmy, słuchajcie, na drugi jarmark w Krakowie. Jarmark, który znajduje się na Małym Rynku. To jest e, takie miejsce tuż za Bazyliką Mariacką, e, patrząc z perspektywy e, tego głównego rynku w Krakowie. No i tutaj zdecydowanie taki bardziej rękodzielniczy, bym powiedział, charakter tego miejsca. Zresztą słusznie chyba się nazywa kiermaszem. Mnóstwo lokalnych rzemieślników wystawia produkty, więc jeżeli chcielibyście się w takie lokalne, rękodzielnicze produkty zaopatrzyć, chociażby na prezenty dla bliskich, no to na pewno jest to dobry adres. No ale jedzenie też tutaj jest i takie mamy wrażenie trochę jakby tańsze, trochę jakby mniej ludzi. Jak widzicie, stolik mamy bez problemu i tłum ludzi mnie dookoła nie okala, więc to znaczy, że zdecydowanie tutaj jest bardziej komfortowo. No i bigosik, bigosik dorwaliśmy i tutaj pani co prawda powiedziała, że niestety chlebek im się skończył, jest niedziela, więc okej, no możemy to zrozumieć, że po wczorajszej, po sobocie i po piątku było ciężko, ale za to wysępiliśmy, żeby dali nam trochę więcej tego bigosu, no i naprawdę to jest słuszna porcja. Zobaczcie, taka micha bigosu, okej, tutaj jest powiedzmy jedna łyżka dodatkowa dołożona tak no za ten chlebek, ale naprawdę jest tego sporo. Już widzę, że to jest taki bardziej pomidorowy bigos, czerwony, w sensie z dodatkiem pomidorów. Już kiedyś Wam mówiliśmy, że my to raczej ten kwaśny bardziej bigos, no ale spróbuję i powiem Wam, jak to smakuje. No słuchajcie, jest tu sporo nawet kiełbasy. Po pierwsze ją widzę, po drugie od razu w pierwszym gryzie ją poczułem. Czuć też kminek. Mógłby być trochę kwaśniejszy, chociaż naprawdę jest bardzo dobry ten bigos, nie można się czepiać. No i też mm, w tym miejscu pierogi kupiliśmy. Pierogi tutaj w zasadzie wszędzie w Krakowie. pięć pierogów dwadzieścia pięć złotych. Widzieliśmy też miejsca, gdzie za tam trochę więcej, można ich więcej kupić, ale generalnie all in all to wychodzi wszędzie w zasadzie prawie że na jedno. No i mnóstwo smaków z jeleniem. Mamy tu też taką ciekawostkę czarnego pieroga z łososiem w środku. Pani powiedziała, że to jest w ogóle jej ulubiony, więc się skusiliśmy, mimo że to nie taki tradycyjny polski smak. No i chyba jego spróbuję, bo mnie najbardziej intryguje. Mm. Sporo tam tego łososia. Mm. No ciasta sporo też, trzeba powiedzieć. Nie jest to takie najcieńsze ciasto domowe, jakbyście w domu sobie zrobili, ale naprawdę smakuje całkiem przyzwoicie. Farsz jest bardzo fajny, jeśli chodzi o ciasto i samą strukturę pieroga, no to mogłaby być ona cieńsza, no i mogłoby być trochę mniej takie pluchowate te pierogi, ale wiecie co, powiem Wam szczerze, że jest całkiem nieźle, chociaż z tej dwójki dla mnie bigos zdecydowanie wygrywa. No i w sumie takie kombo pięćdziesiąt złotych, więc chyba nie jest źle, co?
No i my już, słuchajcie, zjedliśmy wszystkie te pierogi i bigos, tę wielką porcję bigosu, ale jestem jeszcze Wam winna wyjaśnienie, e, króciutkie, e, bo tych pierogów było pięć, a Kuba wspomniał tylko o jednym, tym najciekawszym, najbardziej nas zaciekawił ten czarny pieróg z łososiem w środku, e, ale były jeszcze też cztery inne smaki, które również były warte uwagi, bo wzięliśmy pieroga z jeleniem, pieroga z baraniną i to mięsko było w środku takie pyszne, tłuściutkie, no bardzo, bardzo dobry pieróg z mięsem. Oprócz tego klasyk, czyli, e, czyli pieróg ruski, też fajnie doprawiony, e, polany cebulką, bardzo smaczny. E, no i chyba mój ulubiony ostatni z oscypkiem i z żurawiną. W środku to nadzienie takie kremowe, oscypkowe i całe owoce żurawiny. I ten pieróg miał chyba najcieńsze ciasto, nie było go tak dużo, nie przytłaczało tej kompozycji, także no naprawdę te pierogi e, warte polecenia. No i bigos. To chyba był e, według mnie przynajmniej najlepszy bigos, jaki zjedliśmy na jarmarkach w tym roku e, i porcja była naprawdę ogromna, za dwadzieścia pięć złotych, e, nawet bez tego chleba. E, bardzo, bardzo warto, warte polecenia, także jeżeli będziecie w Krakowie, e, to zajrzyjcie koniecznie nie tylko na rynek ten główny i na ten główny jarmark na rynku, ale na mały rynek, nie tylko żeby kupić prezenty na ten kiermasz wyrobów artystycznych, bo można tutaj kupić naprawdę wszystko, od plakatów po biżuterię, jakieś wyroby właśnie ceramiczne i naczynia Bolesławca i naprawdę wszystko, wszystko, jakieś kryształy, zawieszki, magnesy, wszystko, <laughs> ale można tutaj też dobrze zjeść i wcale nie tak drogo.
No słuchajcie, już robi się coraz później, coraz ciemniej, pomału te światełka zaczynają wyglądać magicznie, no ale też muszę powiedzieć, że w ogóle jarmark tutaj w Krakowie charakteryzuje się tym, że jest taki bardziej jakby ludowy, bardziej konserwatywny, mam wrażenie. Jak byliśmy w Krakowie, w Łodzi czy w Warszawie, no to ten jarmark, te, jeśli jakieś elementy artystyczne się pojawiały, no to jakieś, wiecie, Jingle Bells albo coś w tym stylu. Tutaj no, ludowe zespoły śpiewają kolendy ze sceny. Zresztą też te rękodzieło, które tu możecie kupić, te oscypki, które sprzedają właśnie też ludzie, widać, że z Podhala, no to wszystko robi taki klimat. No i nas też naszło na spróbowanie czegoś takiego bardziej regionalnego, lokalnego, polskiego. Pajda chleba ze smalcem, no nie jest to tania sprawa niestety, bo tutaj taka z cebulką i z ogórkiem kosztuje dwadzieścia pięć złotych i to jest jedna z tańszych opcji. No jeszcze tańsza to mogłaby być już bez niczego, z samym smalcem, e, chyba za osiemnaście dwadzieścia złotych, zależy gdzie kupicie. No ale fajne jest to, że ten chleb naprawdę wygląda na taki świeży, lokalny chleb. Widzieliśmy, że z takich wielkich bochenów e, go kroją, no i potem na grillu go e, grillują, żeby był taki chrupiący i lekko ciepły. No więc jest to trochę coś jednak lepszego niż zwykły taki, wiecie, chleb z foliopaku, e, po prostu posmarowany najtańszym smalcem. No ale ja się w nią wgryzę, wgryzę się w tę pajdę i zobaczę, czy było warto te dwadzieścia pięć złotych na tę pajdę przeznaczyć. Mm. Nie wiem, czy słyszeliście to chrupnięcie, ale faktycznie brzeszki są super zgrillowane i to robi ekstra efekt. Cebula, no zależy co kto lubi, ale ja jestem fanem takiej cebuli. To jest taka cebula, wiecie, jak do kiełbasy się też dokłada, czy do pierogów, no taka cebula fajna, uduszona, nie surowa. No i delikatnie kwaśny ogórek, on nie jest taki typowy kiszoniak, wiecie, taki naprawdę, że aż wykręca gębę, taki trochę mniej ukiszony, ale bardzo dobrze do tej pajdy smakuje. No i no, myślę, że jak w Krakowie będziecie, to pajdę chleba ze smalcem, zwłaszcza że jest taka długa, mogę Wam spokojnie polecić.
Zrobiło się już ciemno, więc ta magia świąt uderza dwa razy bardziej, bo te wszystkie lampeczki błyszczą, świecą. Ta magia tutaj aż unosi się w powietrzu. My już zjedliśmy sporo fajnych rzeczy i przyszedł czas na coś słodkiego. Churrosy to jest kolejne danie, które nie jest typowo polskie, ale dla nas kojarzy się bardzo z jarmarkami, bo my churrosy jemy właśnie na świątecznych jarmarkach. No i oczywiście w Hiszpanii, bo to hiszpańskie danie. No ale do rzeczy. My tu mamy taką porcję średnią. Churrosy w Krakowie na jarmarku zaczynają się od dwudziestu trzech złotych. Te nasze, czyli średnia porcja, to za trzydzieści złotych sześć sztuk churrosów, sos czekoladowy, dodatkowo płatny pięć złotych i tam jest do wyboru ciemna, jasna, biała czekolada, karmel. My zdecydowaliśmy się na czekoladę klasycznie, więc nie przedłużając, jeszcze ciepłe, więc spróbuję, póki, póki nie wystygły, jak te churrosy tutaj na jarmarku w Krakowie smakują. Mmm! Chrupiące, słodkie, nie czuć oleju, plus <laughs> mm, takie lekko waniliowe. Ta czekolada bardzo płynna, więc spłynęła cała, ale dzięki temu też fajnie oblała i oblepiła całe te churrosy. Ja chyba wolę, jak ta czekolada jest oddzielnie podana albo w takim tutaj rożku. Czasem są takie rożki co do frytek też sos, żeby można było maczać, bo widzę, że niektóre churrosy w ogóle tej czekolady nie mają, inne są całe oblane, ale są dobre.
No i czas podsumować ten nasz jarmarkowy wypad do Krakowa. No a podsumowujemy go w zasadzie u podnóża trzeciego jarmarku, który tutaj widzimy. Nie wiem, ile tych jarmarków w sumie jest w Krakowie, my żeśmy trzy naliczyli. To jest właśnie za nami plac Nowaka Jeziorańskiego, słynny plac pomiędzy Galerią Krakowską a dworcem Kraków Główny, więc w samym sercu też Krakowa. No i widzicie nawet tu dwie choinki za nami. Jedna to jest ta karuzela, która się kręci podobnie jak ta na warszawskim jarmarku świątecznym, no a druga to po prostu taka jakaś instalacja choinkowa, powiedzmy bardziej tradycyjna choinka, chociaż nie jest ona naturalna.
Tak, śmialiśmy się, że to jest taki, jak ty to tranzytowy nazwałeś go jarmark, bo jest tuż przy wyjściu z pociągu, więc nawet jeżeli dosłownie tylko na chwilkę będziecie w Krakowie, bo macie jakąś przesiadkę czy coś, to można wyjść z, z galerii i wpaść od razu w ten świąteczny klimat jarmarkowy.
Macie przesiadkę, tak. I naprawdę nie jest to takie, wiecie, bo czasem centra handlowe robią takie, wiecie, trzy budki na krzyż i, i udają, że to jest jarmark, a tutaj po prostu jest tak, że e, to jest naprawdę, e, no jest tam tych stoisk kilkanaście czy kilkadziesiąt, nawet wydaje mi się, można normalnie zjeść, napić się grzańca, e, wszystko, czego e, dusza zapragnie.
No, na, na, tak, na,
No i ta karuzela choinkowa, o której też chciałem wam powiedzieć, bo ona właśnie z Warszawą porównanie mi nasuwa, e, dużo tańsza, dwadzieścia złotych przejazd wprawdzie, ale można gondolę dla rodziny dwa plus dwa wykupić za pięćdziesiąt złotych i to jest naprawdę, wydaje mi się, atrakcyjna oferta i tego mi gdzieś w Warszawie brakuje, że e, dla rodzin takich opcji dwa plus dwa jest nie za wiele, no i my trochę gardziliśmy tą ofertą, że za sto pięćdziesiąt złotych chcieli nas skasować, żebyśmy tym młynem diabelskim się przejechali. Okej, za jedną osobę te czterdzieści pięć złotych to może nie jest fortuna, no ale jednak za rodzinę sto pięćdziesiąt złotych to się trochę zbiera, no my mamy trochę inne oczekiwania, no i właśnie tu przechodzę do podsumowania samego Krakowa, dlatego że wydaje mi się, że tutaj ten jarmark taki bardziej naszym oczekiwaniom odpowiadający.
to już,
I nawet ten jarmark na tym rynku głównym, no mało tam takiego festynu, a dużo takiego klimatu lokalnego, takiego e, bym powiedział bardzo, jeśli chodzi nawet o kuchnię e, regionalnego, prawda?
tak. No tak, tak jak powiedziałeś, że ten jarmark to jest właśnie taki tradycyjny, jest tą kuchnią polską, tak typowo. No były oczywiście churrosy i tak dalej, ale było tego mało, a tak, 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 no bardzo dużo takiego tradycyjnego też rzemiosła i te skórzane wyroby i tych serków to nie było jedno stoisko, tylko chyba cztery naliczyłam, więc no, no naprawdę,
Nie, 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 no ale tych atrakcji, prawda? Tak, ale też nie było, wiecie, tych jakichś ustrzel gola, rzuć piłkę do kosza.
a nie było, nie.
My przynajmniej tego nie widzieliśmy, może było to gdzieś ukryte. E, no na pewno taki klimat bardziej gastronomiczno, bym powiedział, wyrobniczy.
Tak, no i naprawdę ogromny jest ten jarmark na rynku głównym, a nie jest jedyny, więc je, No Kraków jest na pewno docelowym punktem, jeżeli wybieracie się w Polsce gdzieś na jarmarki, no to must have.
Dla wszystkich, wszystkich chrismesiar i chrismesiarzy idealne miejsce.
Tak. <laughs>
No my się skusiliśmy na serek, tak jak wam mówiliśmy, ten oscypek góralski jedliśmy na ciepło, ale też potem wróciliśmy jednak po ciepły serek. Pani nam przyznała, że to jest wszystko z mleka krowiego, no więc no oczywiście w jakimś tam stopniu czar prysł, chociaż z drugiej strony przypuszczaliśmy to i nie spodziewaliśmy się, że dla turystów tutaj w takiej ilości, przecież oni to tu sprzedają w dziesiątkach tysięcy sztuk pewnie, że no nasze owce by podołały, że tak powiem, tej produkcji.
Tak, no można się tego spodziewać. <laughs> No, więc wracamy z serkiem do domu, będziemy wcinać w domu, będziemy testować, jak można go dobrze zgrillować.
Tak, no a na tym małym rynku, o którym też wam mówiliśmy, oprócz tego, że się posililiśmy pierogami i bigosem, no to też szpeje tam spotkaliśmy, znaną nam miejscówkę szpeje, czyli takie plakaty bardzo fajne, polecamy, jeśli nie znacie, można tam naprawdę fajne akcenty do swojego wnętrza znaleźć, polskich artystów.
<laughs> Polskich, art- polskich artystów, tak dużo fajnych, naprawdę bardzo plakatów można znaleźć na każdy temat.
No i my dwa plakaty żeśmy ustrzelili do naszego salonu, przynajmniej taki jest plan, że do salonu przymierzymy, to w domu na pewno znajdziemy im godne miejsca. No i pewnie na relacjach, na naszych social mediach się wami z tym podzielimy, z wami tym podzielimy, więc bądźcie na bieżąco. No i co jeszcze? Wydaje mi się, że Kraków generalnie będziemy dobrze wspominać i może wrócimy tu nawet, prawda?
Tak, tak, no było drogo, było nieźle.
Jedzeniowo było nieźle, ale było drogo, ale też bez przesady w sumie, prawda? Byliśmy też na to przygotowani.
Dało się, tak, i tak jak powiedziałeś, spodziewaliśmy się, że wydamy więcej, ale jednak udało się znaleźć jedzenie w nawet nie najgorszej cenie.
Doszliśmy tylko do wniosku, że w sumie takiego prawdziwego mięsiwa tu w końcu nie zjedliśmy, żadnej, żadnego szaszłyka, kiełbasy, ale może to i lepiej, bo raz, że to jest wszystko overpriced, a dwa, że no pewnie no, dla zdrowia też lepiej, że, że trochę więcej takich bezmięsnych albo niskomięsnych potraw zjedliśmy. Tak, tego się trzymajmy i z taką myślą opuśćmy Kraków. Lecimy po szybką kawę, no i co? I lecimy na pociąg, nie?
Na pociąg.
A wy pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, no to klikajcie dzwoneczek, a wtedy nie przegapicie żadnego odcinka, który się na naszym kanale pojawia.
Bądźcie z nami też na Facebooku, na TikToku i na Instagramie. Na Instagramie wrzucamy sporo relacji z naszych podróży, ale też tego, co pysznego gotujemy sobie w domu.
No i co? Pamiętajcie, żeby smakować życie.
I nie zapominajcie o przekąskach.